Witajcie, Ancymonestem Mati, a dziś wyjątkowo będę gadał o innych ludziach. Dzisiaj specjalnie dla was mam dwa tematy, które najprawdopodobniej już dalszej historii już nie będą miały. Zaczynamy! Zacznijmy sobie od tematu głównego, bo tak was kocham, moi drodzy widzowie. Poza tym temat drugi jest bardziej pogadankowy. Multiemu to chyba, kurczę, troszeczkę zazdroszczę. Wiecie, ja wiem, że z jednej strony chłop sobie nie może odpocząć, z drugiej jednak strony dopiero co zaatakowała go Oliwka Brazil. Później wyciekły jakieś tam screeny od Xayoo Industries, a teraz zaatakowało go Natsu. I to wszystko w przeciągu jednego miesiąca. Michał, jak będziesz miał jakiś, nie wiem, tydzień, cztery dni, cztery dni, jak będziesz miał takie wolniejsze, to zrób sobie wakacje, poleć gdzieś, odpocznij. Serio? Odpocznij sobie od tego całego syfu. Po tym jak Multi nagrał poważną odpowiedź na luźny, jak to sama określiła Natsu, film,
Uważam, że po prostu Multi żywi do mnie jakąś urazę, po prostu nie lubi mnie i jego opinia nie jest obiektywna, tylko jest subiektywna, dlatego ja od razu też mam takie ataki, w sensie, Boże, takie reakcje obronne, ale dobra.
no, rzeczywiście luźniutki. Natsu nagrała kolejny, tym razem bardzo poważny film. <laughs> Jakby gwoźdź do trumny jej kariery internetowej było wciąż za mało. Bierzmy się za oglądanie.
Ten film nigdy nie miał powstać. My mieliśmy załatwić tą sprawę prywatnie na twoim koncercie, ale że dotarł do nas ten shot, w którym dajesz nam zakaz wstępu na koncert, stwierdziliśmy, że musimy odpowiedzieć inaczej.
O kurde, no zapowiada się fenomenalnie. Po pierwsze, film, który oglądamy, miał nie powstać i tak powinno zostać. Po drugie, muzyka, montaż i sposób wypowiadania się dzisiejszych bohaterów jest taki, że, że, że ma wskazywać na to, że to już nie są żarty. Mimo że cała historia, cała drama rozpoczęła się w taki dosyć humorystyczny sposób, to oni to wszystko traktują na maksa poważnie. I to jest kolejne, już nawet nie gwóźdź do trumny, to nie jest nawet strzał w kolano, w stopę, w ramię, to jest po prostu publiczne rozstrzelanie kanału. I po trzecie, serio, wy wytaczacie komuś jakąś bezsensowną wojenkę, ten ktoś nie pała do was sympatią i mówi, że macie zakaz wstępu na jego koncert. Po prostu nie chce was widzieć na swoim koncercie, a wy zamiast powiedzieć, no dobra, w sumie to bez sensu, to obrażacie się i nagrywacie na niego kolejny film. Z jednej strony powiedziałbym, że tym filmem z kanału robicie publicznie wisielca, natomiast po tym publicznym rozstrzelaniu już nawet nie ma czego wieszać. Mrocznie się nam trochę tu zrobiło, co? A będzie jeszcze mroczniej, jeśli nie zasubskrybuj... Nie, nie. Zasubskrybuj, będę bardzo wdzięczny. Okej?
Nie nakręcamy i nie sprzedajemy tej relacji. Zdjęcia, no to jeżeli ja sobie dobrze przypominam, to dodałam ostatnio z wesela, gdzie byliśmy razem, to było wesele Karoliny Pisarek, to jest jedyne zdjęcie na profilu z Marcinem, oprócz y, zdjęcia z płatkami, gdzie też jest na nim, ale to była kampania, więc po prostu musieliśmy dodać to zdjęcie wspólnie.
No widzicie, nie sprzedają swojego związku, ponieważ na jej profilu jest tylko jedno zdjęcie, poza tym drugim zdjęciem, które bardzo możliwe, że również jest tym jednym zdjęciem. Na tym drugim zdjęciu już jako para reklamują płatki śniadaniowe, ponieważ para lepiej się sprzedaje, ponieważ dziewczynki oglądające Natsu i Dubiela to kochają. Jeśli to nie jest sprzedawanie swojego związku, to okej, Natsu, przyznaję ci rację, przepraszam, jako pokutę wyznaczam sobie, że pójdę do Biedronki i kupię płatki Jamers.
Jestem w szoku, że tak została tutaj naciągnięta rzeczywistość i że tak manipulujesz widzami, że próbujesz przedstawić mnie jako osobę, która nakręca związki pod zasięg. Nigdy w życiu nie byłam w związku, który by był kierowany chęcią zdobycia czegoś.
Może i ten cały wywód Natsu miałby jakikolwiek sens, natomiast Multi powiedział w, tam, w tej swojej wypowiedzi tylko o płatkach. I jeśli chodzi o płatki, powiedział o was. I później powiedział o ogólnie związkach, że obecnie w dzisiejszych czasach związki wyglądają tak, że wszystko jest robione dla zasięgów, dla lajków i żeby jak najwięcej nachapać kasy i lajków. I znów, tak jak przy pierwszym najeżdżaniu na Michała, wystarczyło troszeczkę dłużej posłuchać albo słuchać po prostu uważniej. Ale Natsu, przecież ty jesteś Natsu. Ty, ty możesz tak robić. My się nie obrazimy.
I nigdzie nie, nie ogłaszaliśmy tego, nie wrzucali, nie wrzucaliśmy żadnego posta, nie dodawaliśmy żadnego wspólnego zdjęcia, ogłaszając, że jesteśmy razem. Nie dodawaliśmy żadnego wspólnego TikToka, że jesteśmy razem.
Okej, czyli w tym, co mówi Natsu, nie bierzemy pod uwagę Instagrama Marcina, na którym zdjęć z Natsu było o wiele więcej oraz samych relacji, na których pojawiało się Natsu, tak? To znaczy, ja się nie czepiam, ja, ja, ja tylko pytam.
Dopiero później możesz sobie zabrać Nikolkę.
Czajcie to jak k***a będzie tutaj...
Sprzedadzą mnie!
Za pół roku Multi będzie tu chodził po tej chacie i będzie reakcję nagrywał. U Nikoli w pokoju na biurku swoim streamerskim.
Tak.
Ja tam powiedziałem, że, że w miarę się okej zachowuję przed, przed, przed kamerą, nie? I w ich głowie pierwsza myśl, jaka się pojawia, to to, że ktoś kogoś podrywa, albo nie wiem, że chce iść z nim do łóżka i, i forsują jakąś kurwa cringe'ową teorię, nie?
E, jakbyś był zdziwiony, to był żart.
Przecież stary, to chyba kurwa logiczne, że nie braliśmy tego na poważnie, że za pół roku ty będziesz tutaj chodził i, i streamował gdzieś w pokoju i tak dalej, a wziąłeś to totalnie na poważnie.
Szkoda, że shot, do którego się odnoszą, jest tak chamsko ucięty, a oni w taki cwaniacki sposób próbują się do niego odnieść. Multi wyraźnie powiedział, że był to jedyny fragment całego filmu, w którym się dosłownie zdenerwował naprawdę. Multi bardzo mocno dba o swoje życie prywatne i chce, żeby takim ono pozostało. Jakiś czas temu doszło do przykrej sytuacji, o której wspomniał Michał, że jacyś ludzie z internetu doprowadzili jego dziewczynę do płaczu, ponieważ mieli taki kaprys. Michał jak najbardziej zrozumiał żart. Wkurwił się jedynie o to, że dzięki takiemu gadaniu, dzięki takiemu forsowaniu tego hehe śmiesznego żartu dojdzie do jakichś shipów. To do, do tego, że, że, że on jest z tą dziewczyną, albo że powinien być z tą dziewczyną, mimo że Michał już jest z jakąś dziewczyną. Do tych shipów doszło, dosłownie po publikacji ich filmu. Więc następnym razem, jeśli będziecie mieli zamiar odpowiadać w tak cwaniacki sposób, to albo miejcie zajebiste argumenty, albo więcej pokory, albo zamknijcie mordy.
Że was zaskoczę i odkryję przed wami teraz świat internetu i moich streamów, ale taka jest konwencja streamu, nie? Żeby hiperbolizować każdą najmniejszą rzecz, żeby robić content i sobie żartować z różnych rzeczy, hiperbolizować różne rzeczy.
My też to hiperbolizowaliśmy.
Aha, ty hiperbolizowałeś to i my hiperbolizowaliśmy.
Te, też będziemy, o, i co teraz? Ten film dosłownie wygląda jak kłótnia z dziećmi. Szczególnie Natsu hiperbolizowała. Jej odpowiedzi absolutnie nie były szczere. A jeśli w następnym filmie, drogie minionki Natsu, wpadniecie na pomysł, żeby powiedzieć, że Natsu również hiperbolizowała, to tylko chciałem was uprzedzić, że w tym filmie potwierdziła dosłownie wszystko, co mówiła w poprzednim. Taka mała podpowiedź, żebyście jednak nie zdecydowali się na publiczne wieszanie rozstrzelonego trupa zwanego Natsu World.
Co do całej sytuacji z tym shipem, e, był to błąd z naszej strony. Ja osobiście rozumiałam to dopiero po obejrzeniu właśnie odpowiedzi na e, nasz film, e, bo w tamtym momencie mnie to po prostu e, no, rozśmieszyło. E, było to dla mnie w formie żartu, e, ale faktycznie mogło was to zaboleć, dlatego przepraszam, biorę to na klatę, ale
Ale i do kosza można już wyrzucić owe przeprosiny. Dziewczyno z shipu, która komentowała ten śmieszny żart, chciałem tylko powiedzieć, że skoro już po filmie, po nagraniu tego filmu zczaiłaś się, że ten, że ten żart nie był śmieszny, że to wszystko raczej takie było słabe, to można było pójść do montażysty. Serio, serio, czy nawet tak proste rzeczy trzeba wytykać palcem, żeby ktoś się w końcu zrozumiał i przeprosił, ale...
po filmie nie nakręcaliśmy tego dalej, nikt tego nigdzie nie udostępniał, nikt o tym nie pisał, nikt o tym nie rozmawiał. Sam powiedziałeś na streamie, że było to chujowe, że nie powinniśmy tego nakręcać, że mogliśmy tego w ogóle nie dodawać do filmu. Więc nie rozumiemy sytuacji, dlaczego na streamie mówisz, że jest to chujowe z naszej strony, a twoja dziewczyna rozdmuchuje tą sytuację bardziej niż my.
Co?
Chcieliśmy pojechać na twój koncert, bo domyślaliśmy się, że twoja dziewczyna będzie tam razem z tobą. Ja osobiście chciałam z nią porozmawiać i wyjaśnić całą sytuację poza kamerami, aby nie drążyć tego w internecie.
Wiecie, co mogliście zrobić? Ten ostatni punkt, o którym wspomniałem. Zamknąć mordę. Robicie komuś dramę, wciągacie w to dziewczynę, która nie jest powiązana w ogóle z internetem, po czym chcecie się z nimi spotkać. Po co? Myślicie, że serio oni chcieliby z wami gadać? Przecież nie dogadacie się, nie będziecie znajomymi, okej? Mielibyście naprawdę fajną fotkę na Instagrama i byłoby to super zwieńczenie dramy. Ale chcecie rozwiązywać sprawę prywatnie, dlatego nie piszecie prywatnie do Michała, tylko chcecie wkręcić się za jego plecami na jego koncert, gdzie są jego słuchacze z telefonami, są kamery, fotografowie i tam chcecie prywatnie zakończyć sprawę. Prywatnie. Prywatnie, nie wiem czy powiedziałem, bo oni chcieli to prywatnie zrobić. Jeśli w dwudziestym pierwszym wieku tak właśnie wygląda prywatne rozwiązywanie spraw, no to ja współczuję wam i sobie.
Chciałem się odnieść tutaj do słynnych moich słów, że Holak jest niewyjściowy. To nie miało tak zabrzmieć tak naprawdę.
Za każdym razem, gdy siada nowa postać na tej kanapie i zaczyna coś mówić, to moja reakcja jest: aha, to miał zrobić, aha, nie zrozumieliśmy tego, aha, to była hiperbola.
Holaka nie znam, nie oglądam, za bardzo widziałem tylko raz w życiu może jego zdjęcie i y, wiedziałem mniej więcej, czym on się zajmuje i tyle.
Już nie mogę się doczekać wyjaśnień swoich słów.
Jakby teraz y, też słyszałem, że tam jest jakaś z nim drama, y, Tam ze zdrowiem miała problemy, także pozdrawiam go oczywiście, życzę mu zdrowia i trzymaj się i pozdro.
I to jest już? Nie miało tak zabrzmieć, trzymaj się, dużo zdrowia, ten film jest zajebisty.
Wiadomo, że nie będę jakoś pozytywnie nastawiona do, e, do gościa, który mnie tyra w internecie od dłuższego czasu. Jakby wiesz, no, e, oglądałam jakieś tam twoje reakcje, twoje streamy i nigdy nie dostałam jakiejś pozytywnej opinii i jakby dość logiczne jest, że nie przychodzę z jakimś pozytywnym nastawieniem.
Ej, a jakbyśmy na przykład wszyscy przypomnieli Natsu historię z niemym H Nitra i o tym, że później nagrali oni wspólnie film i że nagrali później wspólnie piosenkę, to, to co wtedy Natsu?
Nie uważam, żebym ja cię tam jakoś obraziła, żebym cokolwiek złego powiedziała. Po prostu byłam sobą. Ja też mam taki styl bycia, że jestem troszeczkę
Rozkapryszona, z wybujałym ego, zachowująca się jak księżniczka, której nic nie można powiedzieć?
inaczej odbierana przez ludzi z zewnątrz, którzy mnie nie znają, bo jestem taka, mm, no, że często ludzie mnie jakby mam, często podnoszę głos, jestem taka mm, bezpośrednia i często ludzie mnie odbierają negatywnie, ale ja taka jestem.
Okej, no niech będzie i tak.
No i nie będę się zmieniała pod to, że, że, że jestem na streamie z tobą, no dość logiczne.
Szkoda, że akurat taka jesteś, jak mówisz o Multim, albo jak gadasz z Multim. Bo taka cyniczna i krzycząca i zła i w ogóle, to nie jesteś na swoich filmach, nie jesteś na innych wywiadach, więc, więc jaka w końcu jesteś, Natsu? Jaka w końcu jesteś? Powiedz nam.
Po filmie z twoją odpowiedzią uznaliśmy, że generalnie trochę z tym filmem przesadziliśmy i, i może faktycznie jakby podeszliśmy do tego, do twoich, do twojego zachowania i tak dalej troszeczkę zbyt y, krytycznie.
Więc ten film stworzyliście w tak głupi sposób, żeby ludzie zapomnieli o tamtym, tak? Bo jeśli taki był plan, to zajebisty, naprawdę, chapeau bas. Jeśli plan był zupełnie inny, to nagraliście gorszą odpowiedź niż reżyser życia Gargamelowi Wardędze.
Uznaliśmy, że chcemy tą sprawę wyjaśnić prywatnie, twarzą w twarz, a nie chcieliśmy, jakby nie, nie chcieliśmy jakiegoś specjalnego spotkania stwarzać ani nic, więc napisaliśmy do organizatora koncertu, żeby się po prostu pojawić na twoim koncercie i to wyjaśnić i załagodzić całą sytuację.
Nie chcieli spotkania, dlatego napisali do organizatorów o spotkanie. Spoko, nie widzę w tym nic złego, ponadto nie widzę w tym nawet sensu i logiki.
Na początek chcemy przyjechać po prostu jako, jako zwykli słuchacze na koncert, tak szczerze, bo mamy tutaj kilka osób, w tym ja, kurde, która, które po prostu słuchają i znają tam jakieś tam nuty Multiego i tak dalej, plus no nie tylko Multi jest na tym festiwalu. To po pierwsze, a po drugie chcieliśmy po prostu e, podbić do Multiego już tak po koncercie i normalnie z nim pogadać i tak naprawdę zawrzeć rozejm, a uważam, że takie rzeczy powinno się załatwiać e, prywatnie, dlatego chcemy tam przyjechać, a też nie chcę jakiegoś specjalnego spotkania ustawiać ani nic, wydaje mi się, że to będzie fajna opcja. A my tam chcemy po prostu też pojechać, dobrze się pobawić, bo tak jak mówię, no ja jeżeli chodzi o twórczość, no to totalnie oddzielam e, czyjąś twórczość muzyczną od na przykład tego, że, że mamy spinę na poziomie jakimś tam, mm, nie wiem, po prostu innym.
To, co mówi Natsu, jest jak najbardziej fajne, jednak gdy porównamy sobie jej wiadomość do organizatorów oraz do tego, co mówiła na poprzednim i na tym odcinku, to wygląda to naprawdę miernie. I nie trzeba być tu jakimś super spostrzegawczym, żeby zobaczyć hipokryzję, podwójne standardy i brak szczerości i fałszywość.
Uważam, że takie rzeczy się najlepiej właśnie w ten sposób załatwia, a też y, nie wiedziałam, że to się tak rozwinie i że, że wyleje się z tego taki kwas e, z twojej strony.
Dobrze, że zaznaczyła, że ten kwas wylał się ze strony Multiego.
My dalej chcemy załatwia- załatwić tą sytuację miło, bo uważam, że bez sensu jest ciągnąć spinę w nieskończoność, dlatego możesz czekać na niespodziankę od nas i widzimy się na koncercie.
No i przygotowali mu niespodziankę.
Chcieliśmy zakończyć ten konflikt po prostu w jakiś taki żartobliwy sposób.
Jak wspomniałem, trochę zazdroszczę Multiemu, a trochę mu k***a współczuję. Jakie jest ostateczne stanowisko Multiego w tej sprawie?
Żaden z istotnych argumentów nie został przez was poruszony i odnosicie się tylko do jakichś pierdół, które nie mają sensu lub wpływu na sytuację. Ja już serio mam dość tego, bo bolą mnie plecy od tego waszego ciągłego wspinania się po nich i nie Natsu, nigdzie się nie widzimy. Ja nie chcę z wami gadać, okej? Nie chcę z wami rozmawiać, nie chcę żadnych prezentów, zatrzymajcie sobie go, k***wa, ten prezent, zróbcie komuś prezent, dajcie, nie wiem, biednym ludziom dajcie prezent, ja nie potrzebuję. Nakręciliście popelinę, a teraz nagrywacie filmik o zajebistym tytule Hipokryzja Multiego, próbując zrobić z siebie ofiarę, mówiąc, że wy chcieliście załatwić to prywatnie.
Właśnie takiego mema widziałem. Widziałaś Natsu? Następny. Kilka dni temu wszyscy byliśmy świadkami sprzeczki pomiędzy Holakiem a Xayoo Industries. I specjalnie nie mówię dramy, bo jeśli byłaby to drama, to najnudniejsza w historii polskiego YouTube'a. Czemu najnudniejsza? Bo chłop obraził się na grupę znajomych i zaczął wyciągać na nich brudy. Film Holaka skomentowałem tak, że można go traktować czysto teoretycznie, jako że nie podaje żadnych screenów, możemy skomentować ogólne zachowania, które prezentował, ale nie linczując nikogo przez brak dowodów. Dodatkowo wspomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Holak w ekipie był bardzo długo, przez bardzo długi czas mu nic nie przeszkadzało, a gdy ich drogi się rozeszły, nagle zaczął wyciągać brudy na znajomych. Gdy to powiedziałem, znalazło się kilka osób, które mówiło, że Mati to jest presja grupy, Mati może bardzo długo mu się zbierało, um, Mati może my wszystkiego nie wiemy. Dwie sprawy. Po pierwsze, Holak jest dorosły. A po drugie, jeśli podchodzilibyśmy właśnie w ten sposób do każdego youtubera, do każdej persony internetowej, to okazywałoby się, że nie możemy nikogo skomentować, ponieważ góra, jakieś tam zwierzęta i pisanie do dwunastolatki, on czuł presję. On czuł presję, ponieważ ludzie pisali mu na, na live'ie, że żeby tak zrobił. Karioner? On tylko nazywa kobiety samicami, przecież to tylko jest nazwa, nikomu krzywdy nie robi. Elagawi? Tutaj nie mam nic. Minęło kilka dni i Xayoo, czyli boss internetowej grupy Xayoo Industries, postanowił odpowiedzieć na zarzuty Holaka. Jeśli chodzi o czytanie z kartki, moi drodzy, to tak jak w przypadku Leksia, O wiele lepiej, o wiele bardziej wolę, jak ktoś napisze sobie coś dosłownie na kartce, tak samo jak ja mam na przykład scenariusz i ja mam tu na, na, mam napisane nawet, że, że mam powiedzieć następny. Yy, takiego mema widziałem, widziałeś go, Natsu? Wszystko mam napisane, żebyście wy czerpali z tego jak najwięcej przyjemności, ewentualnie w punktach, tak jak teraz mam ochotę sobie pogadać, rozwinąć trochę wypowiedź i powiedzieć o tym wszystkim na luzie, mam wypisane czytanie z kartki, prześmiewcze traktowanie sprawy i o czym mam powiedzieć. Bo jakby nic sobie nie zapisał, włączył jego film i odpowiadał tak sobie o, y, gdzieś tam na live'ie, to na początku tak odpowiedział. I ludzie mówi, chcieli i tak pełnej odpowiedzi, bo to było za mało. Jak na przykład ktoś nagra na mnie film, to ja sobie, sobie mogę go obejrzeć na live'ie i, i możemy sobie wspólnie pośmieszkować razem z widzami, możemy dojść do jakichś tam wspólnych, em, wspólnych kontrargumentów na przykład. Natomiast jak już chcę odpowiedzieć komuś w pełni, to siadam, włączam film bez żadnego przyspieszenia i piszę sobie, ok, tu mam powiedzieć to, ok, tu mam powiedzieć to, ok, on powiedział to, ale kiedyś powiedział zupełnie coś innego. Dlatego ta wypowiedź jest pełna. Także, także takie czepianie się, że pisał, że czytał z kartki, szczególnie, że on jest streamerem, a nie jest youtuberem, który nagrywa filmy, jest raczej bezcelowe. Prześmiewcze traktowanie sprawy, czyli kolejny punkt, który sobie wypisałem. E, jak już obejrzałem cały film, albo nawet nie cały film, tylko jakąś część tego filmu, to wyobraźcie sobie sytuację, trochę wczujmy się w tą sprawę, dopiero jak się wczułem w tą sprawę, to w pełni ją zrozumiałem. Macie kumpla, który odwala razem z wami. Yy, I wiecie, że, że czasem on ma odpały, on wie, że czasem wy macie jakieś odpały i później ten kumpel się odłącza i nawet nie musi nagrywać filmu, tylko nagle zaczyna o, rozpowiadać komuś tam, że ty to jesteś taki, yy, on, on zawsze, zawsze nie lubił tego, nie popierał tego, a, a wy wiecie, jaka jest prawda. Wy wiecie, że to wszystko, na, co, na co on teraz psioczy, to robiliście razem. Że na przykład on brzydzi się, że wy mówiliście takie żarty, a sam opowiadał takie same albo jeszcze gorsze. Więc gdy to słyszycie, to albo się bardzo zdenerwujecie, albo wyśmiejecie sprawę, ponieważ wiecie, jaka jest prawda. Jeśli chodzi o żarty z Holaka i toksyczną relację, to yy, jak ktoś chociaż odrobinę widział, jak wyglądają streamy ogólnie Xayoo Industries, gdziekolwiek, to oni siedzą wspólnie na Discordzie i sobie śmieszkują. I zawsze było tak, że jeden mówi do drugiego śmieciu, ten drugi na przykład odpowiada mu psie. I to jest też normalne. Jak ja na przykład zrobiłem sobie tatuaż y, motyla na klacie, to i wysłałem go mojej grupie znajomych, mojej grupie kumpli, to nie było czegoś takiego, że pisali ojej, ale cudowny, ale superancki, kiedyś sobie zrobię takiego samego. <clears throat> Tylko pisali, że no nie wiem, czy to się nadaje do internetu, ale, ale ogólnie mi go nie zazdrościli, ogólnie y, wyśmiewali go y, i, i cisnęli z niego bekę. Ja oczywiście pozosta- nie, nie, nie pozostając dłużny, odpowiadałem im w ten sam sposób, cisnąć im zarówno po nich, jak i po Po wszystkim, co ich otacza. Mo- może, może w ten sposób najdelikatniej. Tak wygląda relacja z prawdziwymi ziomkami. On cię ciśnie od najgorszych, ty go ciśniesz od najgorszych, ale w momencie, gdy ktoś z zewnątrz będzie chciał tak samo twojego ziomka pocisnąć od najgorszych, to nie jest, to nie, to, to nie jest, to nie jest ziomek. To jest ktoś, ktoś spoza otoczenia. My możemy się wyzywać, ale ktoś jak przyjdzie, będzie chciał robić to samo, to nie. Natomiast tutaj, wracając do Holaka, wyzywacie się, wyzywacie się, wyzywacie się, a później ten chłop się odcina i mówi, wyzywaliście go. Tylko że ty też ich wyzywałeś. Bo na tym polega relacja między kumplami. Na tym polega relacja między kumplami, Holak. Niszczenie konkurencji i szachista. I jeśli chodzi o szachistę, <clears throat> ja dalej widzę w tym problem, żeby zwoływać, znaczy zwoływać, ponieważ no my dalej do końca nie wiemy, jak to naprawdę wyglądało. Prawda jest gdzieś tam po środku. I dalej y, niszczenie komuś psychy jakimiś donatami i podłączanie się pod donaty, które są wysyłane, jest dla mnie rzeczą słabą. Yy, I, I mówię, ja tutaj nie będę nikogo też potępiał, nie będę mówił, że ten jest najgorszy, tamten jest najgorszy, bo dzisiaj, yy, może nie dzisiaj, ale ogólnie w internecie mamy takie tematy, że są, są jeszcze gorsi ludzie. Natomiast niszczenie w ten sposób konkurencji jest niefajne. Samo niszczenie, kon- niszczenie konkurencji, samo konkurowanie z konkurencją jest ok. Ktoś ma streama o tej godzinie, to ja również odpala o tej godzinie, żeby, żeby pozycja moja oraz mojej grupy się umacniała. Natomiast, tak jak wspomniałem, <clears throat> niszczenie kogoś albo niszczenie komuś psychy jakimiś donatami kiepskie. Jeśli chodzi o podsumowanie tej sprawy, to Xayoo tam pod koniec gdzieś powiedział, że może to głupki, mówiąc o swojej grupie, może to głupki, ale to moje głupki, na których się nie mam zamiaru wyjebać przy pierwszej lepszej wpadce. I to jest podsumowanie, które ja gdzieś tam powiedziałem już w pierwszym swoim filmie dotyczącym tej całej kłótni, że mamy grupę, mamy grupę znajomych i żartujecie sobie na bardzo różne sposoby. Mówicie sobie bardzo różne rzeczy. Czasem jest tak, że się odzywacie dzień w dzień, a czasem jest tak, że nie odzywacie się dwa trzy miesiące. Ale jak macie znajomego, bo to nawet przyjacielem już nie można nazwać, jak macie znajomego, który się z wami kumpluje w jakiś tam sposób i, i nagle mu coś zaczyna przeszkadzać i zamiast z wami pogadać, to on wyciąga wszystkie brudy i zaczyna gadać o was za plecami, tutaj publicznie, tak po prostu, to nie jest kumpel. Nigdy nie był kumplem, nigdy nie był przyjacielem, tylko jest fujarą, pajacem. Frajerskie zachowanie, którego bardzo nie szanuję. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyły ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, a tu macie Select Shop, na którego oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie, cześć i bye. Kurde no. Zazdroszczę temu Multiemu.